Ogień, kurwa, słuchaj mordo tego ty. Na kurwie taki. Teraz na kurwie, małolat wjeżdża, nie ma co czekać, syp mordo węża, jedziemy grubo, bit napierdala, ziomku, ziomeczku, weź podaj browara, browar się leje, grubo nie chudo, poczekaj chwileczkę, wymieszam go z wódą, petarda ogień i zaczynamy, tryb nieśmiertelność, wyjebać ci z bani, ziomek tam lata, ostro nagrzany, kurwy lasery, kocioł na bani, teraz na pełnej, my tu wjeżdżamy, jak zamykasz okno, to wjeżdżamy z drzwiami, ta! Tak się bawimy, szczurę węgorze nieżywe, a w linii, a inni niech spierdalają, do góry ręce i bić mi brawo. I bić mi brawo, zrywamy się mordko, bo jedzie Fiat Bravo. Bo jedzie Fiat Bravo, zrywamy się mordko, bo jedzie Fiat Bravo. Kolejna wzrota od małolata, głowa do bitu, każdemu lata. Następny sort spłacany jest w ratach, tak to jest ziomek, tak to tu lata. Szybka nawijka i gra gitara, małolat na bicie, znów rozpierdala. Znów rozpierdala, jak gada z psami, to trzymaj się z dala. Lecę wysoko jak samoloty, w twej ekipie pizdy, w mojej są koty. W mojej są koty, w twej ekipie pizdy, a w mojej są koty.